No i zaczynamy pierwszą mapkę, czyli mapę Daścik dwa i tutaj jak widzimy atak ze strony galerii, ze strony terrorystów, no ale Hades już na pozycji wspólnie z Kejem. Teraz próbują walczyć, no i teraz Kej trafia po raz kolejny, ale no w zasadzie w mgnieniu oka pojawiły się eliminacje dla terrorystów. Dycha jednak się nie zatrzymuje, no i Monte zgarnia tutaj kolejną eliminację. Jeszcze Dycha, jeszcze jeden raz! I tutaj Dyszka chce być tutaj takim cichym bohaterem swojej drużyny, bo teraz jeżeli właśnie on wygra tego klacza, to tym bohaterem właśnie Paweł zostanie. Zobaczmy, jak Demku to świetnie rozgrywa taktycznie. Teraz przeciwnicy będą wychylać i my wiemy, my wiemy, gdzie jest kolejny z przeciwników. Rewelacja, rewelacja. cztery versus trzy, przewaga po naszej stronie. No bo ten sam początek nie był zbyt kolorowy, chociaż Settler świetny strzał prosto w głowę. No i teraz jeszcze zauważony jest Dycha i ten, jak widać, ma lekkie problemy S-Dime z trafieniem na bombsite B. No i to jest już przewaga po stronie tutaj rosyjskich zawodników. trzy versus dwa, dodatkowo bombsite B przejęty, no i okazuje się, że te eko jest stosunkowo problematyczne. Ta runda ekonomiczna nie wygląda jak na razie zbyt dobrze, no zwłaszcza jeszcze Kej niekoniecznie sprawdza pozycję. No i przy życiu tylko Demku teraz jednakże świetnie tutaj zareagowali gracze Gun five
Wbij na PirateSwap, jest to miejsce, gdzie możesz wymienić swoje skiny do C S A. Z kodem matheo otrzymasz bonus przy pierwszych wymianach. Wybierz skiny, które chcesz wymienić, następnie wybierasz tego, który Cię interesuje i potwierdzasz wymianę nadesłaną przez bota. Na stronie macie również możliwość natychmiastowej sprzedaży swoich skinów. Możesz również doładować swoje konto za pomocą wielu dostępnych metod płatności, a z kodem matheo dostaniesz trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty. Dodatkowo macie możliwość brania udziału w konkursach i odbierać bonusy za wykonywanie różnych zadań. Wymieniaj swoje skiny na PirateSwap. Link w opisie.
tych meczy. No to widzę, że nic się nie zmieniło, tak? Także za dużo, za dużo tutaj nie ma nowości, ale jest pierwszy frag otwierający ze strony tutaj polskiego zespołu. Jednocześnie teraz, oj, mamy mijankę, co się dzieje? Ale okej, teraz trafia, <laughs> ależ zamieszanie na tej długiej, a Kejczuk to wszystko wykorzystuje. Pytanie, czy pojawi się jakaś większa rotacja? No nie, to będzie po prostu plant na szybko. Wiemy też, że Kej ma zaledwie trzy H P, także nie będzie to zbyt e, łatwe zadanie dla Monte, chociaż teraz mamy wychylenie i mamy zawodnika terrorystów, który no fenomenalne full auto. Także teraz runda ekonomiczna, no i fajnie byłoby odpowiedzieć tym, co zrobiło Gun five dwie rundy temu. No ale Ksielo podchodzi, oj, tu mamy fajną ustawkę, no tylko, że jak na razie Pada pierwszy, ale pada też e, jako drugi zawodnik Gun five, także aktualnie no w tej rundzie jest tutaj szansa, żeby coś spróbować e, przeklikać. Teraz jednak podejście i proszę bardzo, Kej! Ale teraz bomby funduje Kamil jeszcze! Jedna głowa byłaby tutaj zwieńczeniem tej pięknej rundy od zawodnika Monte. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy będzie w stanie to zrobić. No jak najbardziej. No i... No Tnir. Stnił Hadesa z planszy. I mamy trzy na trzy. Paka zaplantowana. No i teraz terroryści tutaj będą kombinowali. No jest podejście. Oj, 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 oj. Jak wcześniej Kane, no świetne heady gdzieś tam rozdawał, tak teraz lekkie kłopoty są na pewno ze zdobywaniem tych eliminacji, chociaż jest cały czas podejście. Tutaj jedni i drudzy poobijani, ale ostatecznie to my zaczynamy się zbliżać, ale znowu ten scout robi robotę. No i jak widać Tnir fenomenalnie w tej końcówce się zaprezentował. Jak to wygląda statystycznie za kilka chwil, ale no za, może za chwilę, bo tutaj jest siwy młyn. Siwy młyn, bo teraz Kej na długiej świetnie się odnajduje, jeszcze tam Demku próbuje wesprzeć. Ale, ale, ale mamy zamieszanie, full auto z jednej i z drugiej strony leci. Ale tutaj terroryści się nie poddają, zobaczmy, kolejna próba podejścia. Tylko że teraz dycha chowa się bardziej do strony pitu. Oj, teraz, teraz dycha niestety nie trafia z decyzją, ale trafia Kej strzałami w kierunku rywali. Kej jeszcze tutaj na spokojnie i chowa. No ale zobaczmy, aktualnie przejście Ksielo, ale granat świetnie, świetnie gdzieś tam dorzucony. Teraz Tnir czeka, czeka na swoją okazję. Podchodzi pod rampę, będzie przyspieszenie, Tnir widzi pierwszego rywala, ale teraz dają gracze Monte sobie czas na zbliżenie się do bombsite'u. Zobaczmy, wolna próba podejścia, ale S-Dime trafia teraz Keja. Bombsite przejmowany, paka plantowana. No i czekamy teraz przede wszystkim na to podejście. Czekamy przede wszystkim teraz na ten atak, a tutaj Easy trafia i to nie jest Patryk Easy Dzięcioł, tylko to jest zawodnik drużyny Gunfive, więc trzy na trzy. trzy na trzy i teraz Selter trafia, jak widzimy. Trafia, jak widzimy, bardzo ważnego fraga. Dodatkowo Easy po raz kolejny, no i Selter to wszystko zakończył, także ostatecznie mamy remis. No i tak de facto, jeżeli udałoby się wjechać teraz na bombsite B, to mielibyśmy na spokojnie, na spokojnie planta, tak? I teraz właśnie jest to podejście, jest tutaj walka i Selter teraz trafia prosto w głowę Hadesa, jednocześnie S-Dime wjeżdża do bombsite'u, zamieszanie ogromne, ale dycha trafia prosto w głowę rywala, mamy wyrównanie, jednocześnie Krasnal łapie Easy'ego, ale tutaj jest wyjazd, ale bomba! Ale teraz Selter rozdał Pestunie i mamy dwa na dwa. Tnir Oraz oczywiście Ksielo będzie walczyć z panem Didi, z panem Dychą Demku. Znaczy z panami w zasadzie, nie z panem. Zobaczmy, jak ta dwójka sobie poradzi, bo jest już przyspieszenie od tunelu. Podejście powolutku, no i teraz timing wyłapany, ale tutaj oj, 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 oj! Oho, oho, oj, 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 teraz polecieli gracze C T, chociaż dycha! Daje dwa trafienia i ostatecznie Kej zostaje sam. No ten minął się tutaj w smoku z przeciwnikiem, oj, Kej te smoki to lubi sobie wykorzystywać. Pewno zdradził swoją pozycję. Więc to jeden na jeden wcale nie musi być zbyt e, łatwe. Salter przecież też e, dosyć dużo tych H P, ale teraz timing, Kej powinien to zrobić. Powinien, mówię, bo rywal po... podchodzi. Reszta zawodników również się wyzerowała. No i teraz mamy wymianę, jeden frag, odpowiedź ze strony Tnira. cztery na trzy, a tam udało się Dyszce zdobyć fraga. Demku też łapie Ksielo. No i lekkie kłopoty się tutaj pojawiają, ale teraz Selter, o, ten to ma czutę, ten to... O! Ho, ho, ho! Hades, ależ teraz machnął heada przeciwnikowi. No najważniejszy frag w tej rundzie, mam wrażenie, jednocześnie zauważony S-Dime. No i teraz może się pojawić ponowna rotacja do bombsite'u, a no zamieszanie. Też zobaczmy, na razie tak trochę się to wszystko zmieniło, a Tnir sobie łapie Krasnala tak o. No i to będzie chyba kontra, to będzie od razu próba dojścia do, to jest B, to jest bardzo zła decyzja, mam wrażenie, od Monte. Ale jeszcze czekamy, tutaj już jest stuprocentowa informacja, tutaj pojawia się już rotacja. Oj nie, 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 chociaż okej, ale w locie mu fundnął Hedziora, świetnie! Polacy jednak tutaj odratowali sytuację. No już szczerze bardzo się bałem, ale my mamy naszego C S-owego Adama Małysza w drużynie Monte. Także nie musimy się nie martwić o nic. Demku dycha, kończą nam taką rundę. A teraz będę próbował, będę próbował jeszcze na playoffach dobić do dziesięciu ka profitu, nie? No na razie zobaczmy, teraz pojawiają się eliminacje, ale my to wszystko kontrujemy i mamy wyjazd. Mamy tutaj dychę, który łapie kolejnego fraga. Podchodzi tutaj Tnir do bombsite'u B, ale na B mamy ósemeczkę, dyszka. Czy dyszka? Oj, oj. Oj, oj, mamy to dycha! Nie daje się tutaj zaskoczyć. Nie ma już kolejnego rywala, bowiem to Hades jeszcze jeden raz eliminuje. Hades teraz wcelowany, ale rywal skacze, Hades ma kłopoty. Woli jeszcze tutaj się schować, żeby ugrać przede wszystkim czasu i Hades, ależ mądrze, ależ pięknie, ależ rozważnie Hades co prawda nie trafia. Ale spójrzmy, że tutaj już ponad połowy tego czasu na rozbrojenie pakę minęło.
Że niezależnie od tego, co się dalej w tej rundzie potoczy, no bardzo mało czasu będzie mieć drużyna Gun five do tego, żeby zwyciężyć tę e, mapę, tę rundę w ogóle, bo do zwycięstwa mapy to w ogóle bardzo daleka droga. Easy zostaje sam, my już podchodzimy, my już gotowi, my już świętujemy, a na ziemię pada w tym momencie. No a teraz ruszyła nam runda pistoletowa w drugiej odsłonie tego pojedynku, no ale Hades i Kay no już rozpoczynają tutaj bardzo mocarnie tego pistola. pięć na trzy przewaga po naszej stronie. Jednocześnie jeszcze tutaj Tnir trafił nam zawodnika i zdążył się jeszcze wycofać, żeby tego było mało. Dodatkowo walczy Demko, ale ten również skasowany. Co się dzieje? trzy na trzy nam się nagle stworzyło na e, serwerze. I też antyterroryści nawet nie zostali obici e, stosunkowo, więc, więc ciekawie to wygląda. Też teraz podejście ze strony właśnie ekipy Gun five już na B S-ie tak naprawdę antyterroryści, ale tutaj Kay błędu nie popełnia, dorzucony smoke na pakę. Jest podejście i teraz Tnir trafia, Tnir jeszcze próbuje, ale ostatecznie Selter zagubił się w akcji w tym smoku. No i tutaj aktualnie mamy dojazd. Tutaj mamy Tnira, który trafia już jako pierwszy, trafia też S-Dime jako drugi. Powiada Demko, ale znowu pojawia się kontra i jeszcze dycha. Jest w stanie walczyć, ale teraz no Easy doskonale sobie poradził. Szybko jednak rzucony flash, ale tutaj Easy nie ma najmniejszego problemu. No i aktualnie paka, plant, oj, w najgorszym możliwym momencie ten plant się pojawia, Tnir kasuje kolejnych rywali, jednocześnie zauważony Kay na górze, ale Hades w ogóle z dwiema bombami, gdzieś nie widzieliśmy tej akcji. No ale dwa headshoty na outside od Olka zrobiły tutaj robotę, ale ten Pokeball poleciał i mamy ostatecznie jeden versus jeden. Paweł Dycha Dycha kontra S-Dime. Tutaj jest idealne podejście Dycha, doskonale wcelowane. No panie Paweł, trzeba, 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 trzeba to wykończyć. Trzeba tutaj zrobić robotę. Dorzucone granaty, Dycha się tutaj jeszcze wycofuje, chce to rozegrać bezpieczniej, ale tutaj wychylenie się S-Dime'a totalnie nie w to miejsce. To w ogóle Aurora chyba z jakimiś zmianami lekkimi, z tego co widzę. Dobra, ale tutaj nie odbiegając od meczu, od tego co się tutaj dzieje, widzimy, że Selter. Pojawia się przyspieszenie, pojawia się teraz zajęcie określonych pozycji na serwerze. I teraz powoli, powoli zaczynamy tutaj się strzelać i Tnir wychyla, ale Selter odpowiada. Teraz jednak świetna pozycja Demku i ten daje dwa trafienia. A ostatni wróg znajduje się na rampie, więc mamy trzydzieści sekund, żeby namierzyć rywala. Teraz plan w fatalnym miejscu, ale szybko jest w stanie Hades się jednak tutaj...
Przetransportować w ciut inne miejsce. To Także popatrzmy, rusza nam kolejna runda. Jest to runda z takim, no, stosunkowo lipnym wyposażeniem od drużyny Monte. Czy to jest force buy oczywiście, no ale no to są jakieś machy, digielki, ale to czasami takie wyposażenie może wystarczyć. Takie wyposażenie może naprawdę zrobić robotę i teraz wojna Keja! Kejczuk tutaj się walczy przez to rusztowanie, ale w końcu to właśnie Easy zdobywa to trafienie. Nie? I po co? Po co teraz takie wyjście? Easy tutaj jak widać zdobywa trafienie. Szczerze? Udało się, udało się, ale... Teraz Kej raz, Kej dwa, jeszcze wsparcie teraz się pojawia. No i dopiero Demku na czwartego zdobył fraga, bo Kej no w pojedynkę sobie tutaj poradził. No i popatrzmy. Demku to wszystko kończy. Tak. Dobra, jest szansa. Demku z pierwszym, teraz Bach, jest drugi. Jest trzeci Hades z trafieniem, no i mamy przewagę. pięć versus dwa. Pojawia się tutaj podejście teraz nagle terrorystów i Tnir oraz Easy wypracowali, wypracowali bardzo szybko te kolejne trafienia. W ciągu dwóch miesięcy z pięć razy, nie? No a Monte zgarnia punkt numer jedenasty. No i jest plant. Jest plant. cztery versus trzy. No i przyspiesza nam aktualnie ekipa defensywna. Jest teraz zauważony Easy. No dostał po głowie, ale za dwadzieścia H P, ale Hades z drugiej strony wychyla. I to jest aktualnie Selter, który będzie miał spore problemy, bo Krasnal wyjeżdża i zgarnia kolejne eliminacje na swoje konto. Także obudził nam się Krasnal i zobaczcie. Tak hejtowaliście Krasnala, a chłop jest na plusie. No i proszę, Olas z pierwszym trafieniem, trzymają te duże dorsy. Chociaż no Dycha może troszkę bardziej na daleko, chociaż Tnir też łapie rywali. Tnir po raz kolejny. No i teraz przed szansą Dycha z pierwszym, ale teraz odpowiada nam znowu zawodnik drużyny Monte i Tnir, dwanaście H P, Krasnalczuk na full pasku zdrowia. No i oby tutaj Szymek dowiózł nam to spotkanie do końca. Obyśmy cieszyli się z tego zwycięstwa już za kilka sekund. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Zbliżamy się do wykończenia. Teraz przyspiesza Tnir, teraz Krasnal, wszystko dokładnie wie, co należy zrobić.